Musimy podjąć jakieś decyzje w związku z zaistniałą sytuacją. Słoniu, co powiesz?
Cóż, myślę, że winni powinni zostać ukarani. Nie przywróci to życia zającowi, ale być może ochroni innych.
Wprawdzie zając nie prosił mnie o pomoc, ale czuję się winien. Mogliśmy zapobiec tej strasznej tragedii. Każdy z nas czytał wpisy psów. Czemu nie uznajemy sieci jako rzeczywistość? Przecież to, co się dzieje w sieci, ma przełożenie na życie.
Zgadza się. W ogóle nie reagowaliśmy na hejt ze strony psów. Tolerowaliśmy to, a oni poczuli się bezkarni.
Muszą ponieść wszelkie konsekwencje, również prawne. Myślę, że powinniśmy zabezpieczyć konto i wpisy zająca i zgłosić sprawę do sądu.
Czuję się winny. Jest mi przykro i bardzo źle.
To nie twoja wina. Skąd mogłeś wiedzieć, że sprawa jest aż tak poważna?
Nie usprawiedliwiaj mnie. Powinniśmy być bardziej czujni. Ach, w końcu to my jesteśmy dorośli.
Ja też okazałem się egoistą. Chcę być ojcem, mieć gromadkę dzieci. Nie wyobrażam sobie, żebym mógł przeżyć coś takiego.
Musimy pomóc rodzicom zająca.
Ja też byłem oschły i nieodpowiedzialny.
Wszyscy jesteśmy winni. Powinniśmy poświęcać więcej uwagi naszym młodszym znajomym, reagować na ich problemy, rozmawiać z nimi.
I uczyć ich, że hejt to nie tylko słowa.
I aż słowa.
Proponuję oczyścić internet z hejtu. Polujmy na złe słowa w sieci, żeby nie zostały zrealizowane w życiu.
Głosujmy! Kto jest za ukaraniem psów i uczczeniem pamięci zająca? Lew pokazał przyjaciołom zająca, że są współwinni jego tragedii. Wszyscy mamy wpływ na to, co dzieje się w sieci i wokół nas. Wszyscy kształtujemy naszą rzeczywistość. Pamiętajmy, że przyjaźń to nie tylko znajomość w sieci, to nie tylko słowa. Prawdziwa przyjaźń to przede wszystkim czyny.